It was a very good match,
To był bardzo dobry mecz, bardzo dobry mecz jakościowo.
I'm very happy that
Trener jest bardzo zadowolony z tego, że tego wieczoru udało się wygrać jego drużynie.
against a very physical
Mecz na równi wobec zawodników Górnika, bardzo doświadczonych zawodników, których nie trzeba nikomu przedstawiać.
great players.
Mecz do końca bardzo zacięty. No, takie mecze właśnie charakteryzują rozgrywki europejskich pucharów. Chciałem pogratulować zarówno jednemu, jak i drugiemu zespołowi. Czeka na spotkanie już za tydzień. To też będzie pojedynek takich bardzo równych, silnych zespołów. Trudno powiedzieć, jak on się rozstrzygnie, na pewno będzie ciężkie spotkanie, także zobaczymy. Mamy jeszcze jeden mecz przed sobą.
I will start by I'm very happy that we win today, and I hope that we show good handball.
Bardzo się cieszę z tego zwycięstwa i że nasz zespół postawił się takiemu dobremu zespołowi. Stworzyliśmy dobre widowisko.
We very, very strong, like
Mam nadzieję, że również w meczu rewanżowym wygramy i zdołamy awansować do kolejnej rundy Pucharu Challenge.
I say also
Gratuluję również zespołowi Górnika, ale przede wszystkim chciałem pogratulować naszym fanom, którzy tutaj przyjechali z Rumunii autobusem i stworzyli bardzo dobrą atmosferę.
also say thanks for our fans that came with the bus.
Dziękuję bardzo.
Made very good atmosphere.
We have a very good obrona.
Zagraliśmy bardzo dobry mecz w obronie, taki mecz walki w defensywie aż do ostatnich sekund i z tego jestem zadowolony. Zaczęliśmy bardzo dobrze w obronie, ale w ofensywie graliśmy katastrofę z tak doświadczonymi zawodnikami, jacy grają w naszej drużynie. Powinniśmy potrafić stworzyć przewagę i tacy zawodnicy powinni umieć wziąć na siebie ciężar gry w ataku. Co prawda potrafiliśmy sobie wyprowadzić dobre sytuacje rzutowe, ale nie marnowaliśmy tak jak te dwa karne z początku meczu i kilka dalszych rzutów. W naszej grze było za dużo naiwności, powinniśmy być zdecydowanie bardziej profesjonalni i wykańczać takie sytuacje. Dotarliśmy tak naprawdę do połowy tej rywalizacji, jeszcze mamy przed sobą 60 minut meczu w Rumunii. Ciągle możemy wygrać tę rywalizację. Trzeba z tego meczu wyjść zwycięsko co najmniej dwoma bramkami. Jeżeli Sebastian zagra tak dobrze w obronie, w bramce jak dzisiaj i obrona również się spisze, mamy duże szanse, żeby przejść do kolejnej rundy.
My na pewno żałujemy tego, że nie wykorzystaliśmy tylu sytuacji rzutowych. Bramkarz rumuński naprawdę zagrał kapitalne zawody. Gdybyśmy rzucili połowę tego, co mieliśmy, na pewno wynik byłby całkiem inny. Jesteśmy zadowoleni z naszej gry obronnej. Na pewno troszkę gorzej wyglądała gra obronna przez pierwsze 5 minut drugiej połowy, gdzie praktycznie przegraliśmy 4-0, bodajże ten pięciominutowy fragment. Ale cóż, walczyliśmy do końca, przegraliśmy jedną bramką. Jedziemy do Rumunii Na pewno z nadzieją na to, że wygramy tam i tak naprawdę dopiero pierwsza połowa jest za nami. Mamy -1, jedziemy tam i zrobimy wszystko, by awansować do następnej rundy, bo tak naprawdę po to tu gramy, po to chcemy walczyć dla tych kibiców, którzy dzisiaj przyszli. I cóż, będziemy robić wszystko, by w Rumunii pokazać, że też nas stać na zwycięstwo na tak ciężkim terenie. No, a tak jak dzisiaj Rumuni pokazali dzisiaj, że udało nam się u nas wygrać, my zrobimy wszystko, żeby tam wygrać.